Chciałabym poczuć, jak to jest być mamą. Trzymać je w rękach.
Sleep, O babe, for the red bee hums, the silent twilight falls.
Patrzeć, jak rośnie. Będziemy mieli syna!
Aoibheal from the grey rock comes to wrap the world in thrall. A leanbhan, O, my child, my joy, my love and heart's desire.
Kopię.
The crickets sing you a lullaby beside the dying fire.
Boże, nie sądziłam, że mając codziennie zgaga i te wszystkie mdłości będę taka szczęśliwa. No.
Dusk is drawn and the green man's horn is wreathed in rings of fog. Siabhra sails his boat till morn upon the starry bog. A leanbhan, O the paly moon has ringed her cusp in dew, and weeps to hear the sad sweet song I sing my love to you.
Moje maleństwo.
Sleep, O babe, for the red bee hums, the silent twilight falls.
To najpiękniejszy czas w moim życiu.
Aoibheal from the grey rock comes to wrap the world in thrall.
Mamusia już zawsze będzie przy tobie.
A leanbhan, O, my child, My joy, my love and heart's desire.
To dobrze, że ma własne zdanie i potrafi go bronić.
The crickets sing you lullaby beside the dying fire.
Ty będziesz taki sam, co? Antek, mój mały buntownik. Pa synku. A, kotki dwa. A.
Zatrzymanie akcji serca.